Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Medieval 2 Total War Kampania Francja. Przed nami do odparcia kolejna armia angielska, która tym razem w przeciwieństwie do tych ostatnich jest dużo bardziej taka nowocześniejsza i zawiera dosyć potężne jednostki. Mimo wszystko nie zmienia to faktu, że musimy ich odeprzeć, jeżeli chcemy ich na dobre tak naprawdę wrzucić z tej Normandii. Co prawda miałem to zrobić w ostatnim materiale i kto wie, czy jeszcze jakieś ataki nie przybędą, ale z tym musimy się rozprawić. Będzie to też pierwsza bitwa, gdzie tym razem będziemy wychodzić bezpośrednio z zamku. Mam już plan przygotowany generalnie tej walki, więc myślę, że możemy spotkać się za chwilkę. Jako iż opuszczamy zamek, to mój plan rozmieszczenia jednostek oczywiście nie jest tutaj zbyt wybitny. Myślę, że możemy wyprowadzać. Zobaczymy przede wszystkim, co oni tutaj zrobią, ale zazwyczaj z tego, co kojarzę, komputer zachowuje się tak, że ustawia swoją armię w dalekiej odległości od murów, więc ja na spokojnie będę mógł sobie wyjść i się za chwilkę tutaj rozstawić. I z tego, co widzę, rzeczywiście tak tutaj będzie, chociaż zobaczymy, bo możliwe, że na mnie jacyś strzelcy próbują iść, ale chyba z tego, co kojarzę, tam chyba nie powinno być żadnych strzelców. Oni mają dwie balisty jedynie. Co ciekawe w ogóle, oni widzę, że wybudowali już sprzęt obleżniczy. Myślałem, że akurat go w tym przypadku nie będzie. Nie, widzę, że chyba nikt dla mnie nie idzie. Pozwolą mi się rozstawić bardzo dobrze. No dobrze, w porządku. Zakończyłem już rozstawianie moich jednostek. Mój plan jest następujący. Na początek puścimy konnicę prosto w ich piechotę, jako że nie mają włóczni, nie powinien nas powstrzymać. Za nimi ruszy moja piechota, która ich po prostu tutaj wykończy. Taka jest strategia, jeżeli chodzi o mnie, o tą bitwę, a zatem zaczynamy. Również generał myślę, że może wziąć w tym udział, raczej nie powinno mu nic się takiego stać. Dobra, i teraz przyspieszamy oczywiście jeszcze do tego piechotę, która oczywiście będzie wyruszać nad przeciwników. A my zobaczmy tutaj teraz tą piękną szarżę i za chwilkę ich wycofujemy. Dobra, bardzo ładnie. W takim razie zrobić z nimi tutaj porządek i teraz wycofujecie się na flanki, ponieważ za chwilkę będziecie mi tutaj potrzebni, żeby ich oskrzydlić i wykończyć. Dobra robota. I trochę strat widzę, że ponieśli, już są wstrząśnięci. Za chwilkę wyślą swoją kawalerię, ale powinna bez problemu wpaść w moich włóczników. Więc nie jest to praktycznie żadne zagrożenie. Dobra, już zyskałem naprawdę ładną przewagę, więc oby tak dalej. Dobra, a teraz wszystkie jednostki piechoty wyruszać tutaj. Tam jeszcze mi się zapodziała jedna pancerna straż. I teraz możemy od flanki uderzyć tym, a wy szykujcie się do tego, żeby zaatakować ich kawalerię, prawdopodobnie też od flanki. Myślę, że możemy rozwalić o tych rycerzy w zbrojach. Uderzymy w sumie chyba od trzech stron, jeżeli dobrze pójdzie. Dobra, i wy jeszcze tutaj zaatakujcie i wy przy okazji możecie zaatakować o tych. Okej, rezygnują, bardzo ładnie, piechota już pęka. W takim razie wy od flaneczki tutaj, poproszę. I pancerna straż myślę, że może pójść na tych rycerzy w zbrojach. Może na razie kawalerii nie będę jeszcze rzucał. Ale wy możecie zaatakować tutaj. I wy jeszcze czekajcie, bo może doprowadzę do walki włóczników na kawalerię, co byłoby naprawdę dla mnie bardzo korzystne. Dobra, teraz od tyłu atakujecie wy. I mam nadzieję, że zaraz uciekną.
Dobra, wy możecie już zaatakować. I wy możecie już tam szykować się, aby ich okrążyć. I za chwilkę bitwa powinna być już całkowicie rozstrzygnięta. Dobra, wy atakujecie włóczników, się wymienicie z tą kawalerią. Niech ona tutaj zaatakuje jeszcze. Dobra. I teraz generał tutaj. Od tej strony ta konnica troszeczkę oberwie niestety. Ale za chwilkę ktoś wam powinien tutaj pomóc. Już pomoc nadchodzi, więc spokojnie. Tutaj wszyscy widzę, że już rezygnują, bardzo dobrze.
Half the enemy force remains.
I dobra, chyba widzę, że główny trzon armii już pękł w ostateczności, dlatego pozostaje już tylko wykończyć kawalerię przeciwnika. Dobra, i wy jeszcze gońcie tych, jeżeli zdołacie.
The enemy general has no honor.
I dobra, generał też wroga już ucieka, więc cała armia się już w ostateczności widzę, że posypała.
Battle and
Dobrze, schwytajcie kogo tutaj możecie. Jeszcze w ostateczności. I widzę, że ta bitwa poszła, powiedzmy, jak należy. Tak, myślę, że to jest wszystko akceptowalne, jeżeli chodzi o straty. Więc nie będę oczywiście z tego powodu narzekał.
the enemy flees the battle.
Dobra, jeszcze odrobinkę pokontynuujmy, wyłapmy oczywiście kogo się tutaj da.
Run down those worthless peasants!
Myślę, że już tradycyjnie tak naprawdę w takich wielkich bitwach. I dobra, myślę, że 90% wyłapane już wystarczy. Około 600 nowych niewolników jest na naszą własność. Dobra, koniec bitwy.
All of Christendom will be awed by our...
Superowo, pełne zwycięstwo. Kolejna armia rozgromiona. Jeżeli chodzi o kwestię, co zrobimy z tymi jednostkami wszystkimi, tak się zastanawiam, ale może weźmiemy w sumie za nich okup. Jeszcze pieniądze mi się dodatkowe przydadzą, a to nie było jakieś wielkie zagrożenie. Ale Anglicy widzę, że odrzucili ten okup, a zatem musieliśmy ich pożegnać w ostateczności. Dobra, wyrzuciliśmy ich w końcu z Normandii, chyba w ostateczności. Pytanie, czy jeszcze kogoś wyślą, a widzę, że w Londynie jest jakaś taka armia, chociaż już widzę, że tutaj same jednostki śmieciowe tak naprawdę. To nie jest ta nowoczesna armia, która prawdopodobnie pochodziła z Nottingham. I niestety na mojej drodze stoi też dosyć potężna flota, którą będziemy musieli się zająć w swoim czasie. Dobrze, musimy odbudować w takim razie tą armię, ale na razie chciałbym poczekać muszę się doczekać właśnie nowych funduszy. Król ruszył właśnie na krucjatę, więc myślę, że w tym odcinku z pewnością już długą drogę przebiegnie i będziemy coraz bliżej tej Antiochii, chociaż wydaje mi się, że dopiero w następnym on tam dojdzie. I naszym kolejnym celem oczywiście jest Staufen. Czekamy na budowę sprzętu obleżniczego. I jeżeli chodzi o tą turę, to ja tutaj nie widzę już, co mógłbym zrobić. Bez funduszy to tak średnio można coś działać, a zatem poczekajmy na nowe dochody i zobaczmy, co będzie się działo. Papież umarł, no proszę, będzie znowu wybór nowego papieża.
A zatem kto jest kandydatem? Węgierski, wenecki i <laughs> hiszpański. No dobra, no jedyne tylko na niego mogę głosować, bo w miarę tą frakcję lubię. I widzę, że chyba dobrego papieża jak najbardziej wybrałem, tak jest. Zdecydowane zwycięstwo. No i troszeczkę darzy nas szacunkiem, oczywiście szału nie ma, ale nie jest z tym najgorzej. Chociaż jeżeli uda nam się ta krucjata cała, to ona oczywiście powoduje to, że papież będzie nas dużo bardziej szanował. A do krucjaty oczywiście ja dołączyłem, tak, myślałem, że jeszcze jakaś inna frakcja. Dobra. Wenecki agent wykryty, znowu jakiś zabójca kolejny. Chyba muszę z własnych zaraz tutaj zacząć zabójców rekrutować, by coś z nimi tutaj zrobić. Chociaż nasz król jest rycerski tak naprawdę, a nasyłanie zabójców powoduje to, że daje się premię do postrachu, a ja nie chcę psuć mu takich cech akurat, bo one mogą mi się przydać, więc może w sumie sobie tych zabójców odpuszczę. Szkoda właśnie, że król Louis mi umarł, bo on właśnie był oparty w pełni na strachu i do niego by to pasowało. Najlepiej rozwinięta frakcja oczywiście, druga frakcja na świecie, więc trzymamy się w ścisłej oczywiście czołówce, co mi się podoba, ale niestety Anglicy zostali przywróceni do łaski, jako że oczywiście papież umarł. Więc możliwe, że zaraz może się wtrącić, żebym ich nie atakował. To nie zmienia jednak faktu, że od tego trzeba będzie się już pozbyć na dobre. A zatem myślę, że możemy wysłać jakąś piechotę razem z tym generałem. I tego to nie powinieneś przegrać. I okej, dobra. Wypędziłem ich znowu. Więc teraz zajmijmy się odbudową tej armii. W pierwszej kolejności myślę, że tych rycerzy w zbrojach będziemy trzymać, bo oni są bardzo doświadczeni i mogą mi się właśnie przydać, chociaż tych może zwolnię i zostawię sobie jedynie tych bardzo doświadczonych i na ich miejsce rycerze feudalni. I może na początek zajmijmy się przeszkoleniem kawalerii. Tutaj wybudujmy małą stocznię, myślę, że trzeba już zacząć lepsze statki tak naprawdę w tym regionie budować, a jeżeli chodzi o Paryż, to by się właśnie przydało to powiększyć i to jak najszybciej, więc może zmienimy nieco plany i może bez tej jednostki zajmijmy się powiększeniem miasta w tej turze. Myślę, że to jest taki priorytet, który możemy zrobić. Za chwilkę mogą dodatkowe fundusze ze Staufem wpaść, jako że to zdobędziemy, ale najpierw jeszcze przesuńmy naszego króla. Pełno tych inkwizytorów. Ale nie są zbyt doświadczeni w swoim fachu, więc myślę, że nasz król nie powinien być ekskomunikowany. Dziwne, że inkwizytorzy by też atakowali dowódcę krucjaty, ale po nich można się tak naprawdę wszystkiego spodziewać. Dobra, i myślę, że tutaj łódkę złapiemy i możemy zacząć płynąć tak naprawdę już na Ziemię Świętą. Superowo. I teraz Staufen właśnie mnie interesuje. Co tutaj przybyło? Jakieś posiłki drobne wroga.
Dobra, i chyba myślę, że będę musiał to stoczyć jednak na mapie bitewnej, bo nie jestem tak do końca przekonany, jak to z tym wyjdzie. No niby posiłki bardzo znikome, ale nie mam ochoty na jakieś dziwne niespodzianki, więc myślę, że to dam wam po prostu w przyspieszeniu.
As we attack,
Dobrze, a zatem jeżeli chodzi o mój plan na oblężenie Staufen, to w pierwszej kolejności do zdobycia pierwszej linii przyporządkujemy te cztery jednostki piechoty. Oni mogą wystawić dwa maksymalnie, tam chyba byli tylko spieszni rycerze feudalni i chłopi, więc nie powinni stawić mi jakiegoś oporu. Jeżeli chodzi o armię posiłków, to wyślemy na nich strzelców oraz moją kawalerię, więc niech oni już się udają w to miejsce i żeby zablokowali ich tak naprawdę, żeby nie mogli dotrzeć do tego zamku. Kiedy już pokonamy posiłki, złączymy obie te armie i zdobędziemy po prostu fortecę i wyrżniemy w ostateczności tego króla. Dobra, myślę, że to długo nie zajmie, zatem to mogę sobie już przyspieszyć i teraz w pierwszej kolejności oczywiście atakujemy o tą miejscówkę. Więc miejmy nadzieję, że oni dadzą tutaj radę i nie zaliczymy jakiejś wpadki.
our men have reached the walls with their ladders.
Ale wydaje mi się, że cztery jednostki chyba powinny sobie poradzić. Szkoda, że nie mam więcej oczywiście tych rycerzy feudalnych, ale niestety o to nie zadbałem i troszeczkę mało ich zrekrutowałem mimo wszystko. Jak mówiłem, liczę, że to wystarczy. A teraz jeszcze wróćmy na chwilę o tamto miejsce i zobaczmy, jak tutaj sprawa wygląda. Myślę, że poczekamy, aż oni wyjdą w ogóle sobie z tego lasku i tutaj powinniśmy ich przywitać na tej polanie. Zatem kawalerię szykujemy tutaj, a jeżeli chodzi o strzelców, to szykujemy ich tutaj. Dobra, a my teraz wróćmy się na miejsce o tej bitwy, ponieważ tutaj zaczyna się już. Dobra, chłopi nie powinni zatrzymać moich jednostek, już widzę, że są wstrząśnięci, chociaż chyba moi również. Nie, moi są gotowi na szczęście, dobra. Żadnego widzę, że tutaj problemu nie będzie. I czy oni już otworzyli tą wieżę obleżniczą? Tak jest, rycerze wyruszyli do walki, pięknie.
The battle is very much in our favor. If we remain true and steadfast, victory will be ours.
Więc teraz moglibyście jeszcze dołożyć tych włóczników i liczę, że jak najszybciej oczywiście dołożymy również o tą piechotę, która zaatakuje ich również od flanki. No niestety chyba jakiś strat widzę, że im tak nie zadają za bardzo. Więc może byście się ruszyli i coś z nimi zrobili. I szczerze mówiąc chciałbym, żeby ta piechota jak najszybciej tutaj się dostała, żeby coś robiła w tym kierunku. A jeżeli chodzi o tutaj, to też jeszcze trochę będą się trzymać. Dobra, rzućmy na chwilkę okiem, co tutaj się dzieje. Jeszcze troszeczkę czasu zostało do tego. Więc myślę, że mogę na chwilkę jeszcze przyspieszyć to tempo. I w sumie zastanawiam się, czy też taranów nie rzucić, ale nie chcę ryzykować tak naprawdę utratą jakiegoś sprzętu obleżniczego. Chociaż myślę, że jeden mogę posłać, bo jeszcze na drugą linię obrony będę potrzebował czegoś.
The battle is very much in our favor. If we remain true and steadfast, Victory will be ours.
Dobra, wy ich tutaj pokonajcie. I za chwilkę przerzucamy się oczywiście na tamtą drugą kwestię. Dobra, wstrząśnięci, nie są wahający, jeszcze trochę się pobiją, widzę. A ta piechota to włazi jakoś? Nie, no jeszcze pełno jednostek będzie wchodzić, dobra, okej. A teraz wróćmy się, myślę, że już na tą kwestię. Chociaż jeszcze możemy chyba chwilkę poczekać, aż podejdą odrobinkę bliżej, pod zasięg moich kuszników. Mają też machiny oblężnicze, więc możliwe, że dlatego są tacy wolni. Chłopi już są wahający, więc powinni zaraz mi pomóc już na tym skrzydle. Więc mam nadzieję, że jak najszybciej te oddziały padną. No i niestety moi rezygnują już, a przed chwilą byliście wstrząśnięci, a nie wahający. Dobra, mamy jeszcze oto piechotę, która mam nadzieję, że coś tam się ruszy. By coś z nimi zrobić. No bo najwyżej zaraz moje jednostki i tak wejdą tak naprawdę taranem. No w sumie mogłem wysłać od razu tego tarana do ataku. Ale myślę, że oni powinni zaraz wrócić. Kusznicy widzę, że jeszcze nie strzelają, więc jeszcze prawdopodobnie tam nie weszli w zasięg. No i moi też w ogóle już są wahający. Słabo, w ogóle nie ma dowódcy w pobliżu i dlatego wszystko się tak naprawdę zmienia. Ale liczę, że ich pokonają w ostateczności. No w końcu to chłopi się bronią, więc moglibyście coś z nimi tak naprawdę zrobić tutaj.
Battering ram is in place. It will not be long before our enemies' defenses fall.
Dobra, myślę, że czas nadszedł na to, żeby na razie tutaj się przerzucić. Jak tutaj to wygląda. Dwa oddziały tam pancernej straży widziałem. I widziałem również tam dwa oddziały balisty. Dobra, w takim razie bierzcie ich. A jeżeli chodzi o te oddziały, to my zaatakujemy od tej strony. Dobra, idealnie wychodzą. Tutaj widzę, że taran już wszedł, bardzo dobrze.
Our men have done well. The gates have fallen.
Więc za chwilkę możecie coś z nimi tutaj zrobić. Jeżeli chodzi o wrogiego dowódcę, to on jest tam daleko jakoś. Nie, możliwe, że będzie tutaj ubezpieczał swoje oddziały.
Our men are under attack. We must act now.
No bez jaj, no nie mówcie mi, że przed chłopami zwialiście. Ja nie mogę. Masakra jakaś po prostu. Dobra, jak tutaj idzie? Na razie może z tym się rozprawmy, potem w ogóle tam wrócimy. Masakra, widzę, że po prostu oblężenie tej twierdzy będzie dużo krwawsze niż myślałem. Wydawało mi się, że to będzie spacerek, ale bez jakiejś piechoty szturmowej to trochę ciężko. Dobra, w każdym razie myślę, że możemy atakować, więc zacznijmy może od tej balisty. Czy oni są jakoś przygotowani na mój atak? Niekoniecznie. Tutaj mamy też wrogiego dowódcę, więc możliwe, że za chwilkę go jakoś ciachniemy kopią, ale najpierw przede wszystkim o to, tego się pozbyć i teraz mam nadzieję, że on padnie. Dobra, bardzo ładnie.
Więc myślę, że zaraz powinni pozwiewać. Już są wahający, chociaż to są włócznicy, więc mogą się trochę trzymać.
Our men are winning the battle.
Może nie będziemy ryzykować.
If we continue like this, we will smash the enemy.
Wykończymy ich po prostu strzelcami. Czy moje jednostki jakoś tutaj wracają? Czy chyba nie mam na to raczej co liczyć? Tutaj mamy w sumie jeszcze dwa oddziały, które mogę wysłać, ale nie jestem pewien, czy to dobry pomysł. Ale wrogiego dowódcy tam nie ma. Dobra, może zaatakujcie tych chłopów, a te oddziały wyślemy po prostu tutaj. No schrzanili po prostu, no co tu dużo mówić. Liczyłem po prostu na lepszy występ w ich wykonaniu. Ale bez piechoty szturmowej
Our soldiers have proved their worth today. The enemy's walls belong to us.
nie idzie im po prostu najlepiej. Muszę przyznać, że oblężenia nie są moją zbyt mocną stroną. Żerdem tak naprawdę też, kiedy oblegałem w ogóle na początku tej serii, się nie popisałem.
The enemy is badly blooded.
Tutaj tym bardziej.
They have lost half their men.
Dobra, w każdym razie myślę, że możemy już ich zaatakować. I mam nadzieję, że pokonacie przynajmniej o tą armię. No i jeżeli jakoś to wszystko złączymy, to powinniśmy mimo wszystko wygrać.
The enemy flees the battle. Run down those worthless peasants!
Dobra, wszyscy uciekają bardzo ładnie. Więc teraz myślę, że musimy się po prostu zebrać do kupy i zdobyć w ostateczności tą twierdzę. Myślę, że powinniśmy 3 oddziały pokonać, no na to liczę. Dobra. Zatem widzimy się za chwilkę, niech ja się pozbieram teraz. Okej, tutaj widzę, że chłopi zostali pokonani w końcu przez moją piechotę, która tutaj weszła. Więc wy możecie w sumie się tutaj na razie okopać. Ci widzę, że troszeczkę się ogarnęli, więc w sumie możecie iść o tutaj. Chociaż oni już są wycieńczeni, w ogóle nie nadają się te jednostki do walki. Mnie jeszcze jedna rzecz tak naprawdę zastanawia. Te uciekające jednostki, one mogą mi pomóc. Czy moglibyście otworzyć bramę po prostu im i ja bym wjechał od tej strony? To mogłoby być dla mnie naprawdę tutaj korzystne. Więc mam nadzieję, że do czegoś takiego tutaj dojdzie. A widzę, że te wrogie siły i tak nic nie robią, więc na razie po prostu tutaj stójmy. Wrogi dowódca widzę, że chyba sobie siedzi w ogóle na placu głównym, więc porzucił tak naprawdę te swoje oddziały na pastwę losu, chociaż widzę, że się ruszyli z miejsca, ale teraz wpadli w sumie od trzech stron. I te oddziały już są zmęczone, więc liczę, że w sumie moglibyście ich tutaj pokonać. Mimo że to są rycerze, to coś tam z nimi powinniście tutaj zdziałać. Przechwyciliśmy bramę, dobra. Robota, chociaż mnie o ta brama interesuje, ale chyba na nią nie mam co liczyć, bo widzę, że nie otwierają raczej ich. Chociaż zobaczmy jeszcze.
Our men are winning the battle.
A nie, jednak otwierają, dobra.
Like this, we will smash.
Wjeżdżać tu kawalerią w takim razie od tej strony i kuszników też od tej strony i myślę, że to już powinna być droga do zwycięstwa. Zobaczmy, czy w ostateczności udało się w końcu pokonać tą piechotę. Nie, oni się cały czas dobrze trzymają, no to jest po prostu różnica technologiczna. Włócznicy jacyś słabi po prostu kontra taka piechota.
The enemy is badly blooded.
Zobaczcie, jak oni w ogóle mogą się trzymać.
They have lost half their men.
No trzeba po prostu jak najszybciej robić to przezbrojenie. No i do ataku, do oblężeń przede wszystkim Lepsze jednostki, o takie, dokładnie. A nie jacyś włócznicy, oni się po prostu do tego nie nadają. Dobra, widzę, że już wjechaliśmy, więc mam nadzieję, że za chwilkę im po prostu prześlemy kawalerię jako posiłki i w ostateczności jakoś tutaj wygramy. Tylko weźcie ich wszystkich, schwytajcie, żeby oni po prostu mi tutaj nie przeszkadzali za chwilę. Dobra, widzę, że są już wstrząśnięci. Moi się nieźle trzymają, chociaż tak nie mogę być do końca pewien. No zostali okrążeni praktycznie. Więc moglibyście ich pokonać. I kiedy już pokonamy tamten oddział, to zabieramy kolejny taran i już wbijamy po prostu do końca w to miejsce. Dobra, prześlijcie tą jazdę na wszelki wypadek i coś z nimi zróbcie. Dobra, generał jest na miejscu. No, w końcu ten oddział pękł. Dobra, robota. W takim razie schwytajcie wszystkich. I teraz zbierzmy wszystkich po prostu do kupy i szykujmy się już do wejścia na drugą linię obrony. A zatem wy weźmiecie ten taran i zbierzemy wszystkie jednostki. Dobra, tutaj cięcie zrobię, bo zanim ja się to z tym ogarnę, to jeszcze trochę to zajmie i widzimy się na drugiej linii obrony. Okej, taran dotarł na drugą linię przeciwnika. Dopiero teraz zaczęli, widzę, że strzelać z tych wieżyczek, ale wydaje mi się, że już za późno. A zatem zbieramy wszystkie oddziały i za chwilkę wchodzimy do tego generała. Poślemy na niego całą naszą piechotę, dlatego niech ja już ją sobie tutaj zbiorę do kupy, żeby się szykowali do tego zadanka.
The battering ram is in place. It will not be long before our enemy's defenses fall.
A kawalerię myślę, że puścimy jakoś od dwóch stron. Dobra, wchodzimy w takim razie z miejsca pięknie na drugą linię obrony.
Our men have The gates have fallen.
A zatem teraz nadszedł czas na ostateczny atak, jeżeli chodzi o tą twierdzę. A zatem wszyscy włócznicy tutaj, przejść wszystkimi kusznikami tutaj i generał od tamtej i druga jazda od tamtej. Dobra, i myślę, że możemy na chwilkę dać normalne tempo. I mam nadzieję, że teraz nie pozwiewacie.
Seigneur, our men are in command of the castle.
W każdym razie ma tylko 3 minuty na to, żeby mnie powstrzymać. Oczywiście nie ma szans w ogóle tego zrobić. Więc myślę, że za mniej niż 3 minuty padnie. Niezależnie od tego, jak to się skończy.
The battle is very much in our favor. If we remain true and steadfast, victory will be ours.
Dobra, w takim razie kusznicy strzelać tutaj i jeszcze kawaleria o tutaj. Albo może nie będę ryzykował z tymi kusznikami, bo jeszcze zrobią coś, jeszcze zastrzelą za dużo moich i nie najlepiej się to skończy. Dobra. Okej, wyrżnąć tego gościa i zakończmy w końcu to krwawe oblężenie. Dobra, pięknie, dowódca padł.
Jens, okej. Kolejny trup. No wykończyć go, panowie. Nie pozwolę, nie każcie mi długo czekać.
The enemy flees the battle.
Okej, koniec bitwy. Dobra, udało się zdobyć.
Will be awed by our victory here today.
Trochę strat było, chociaż mogło być jeszcze gorzej. Najważniejsze, że Staufen jest nasze. Teraz musimy się okopać jak najszybciej w tym miejscu, no i przydałoby się ogólnie przezbroić armię na tym froncie. Takie wnioski przede wszystkim wyciągam po tej bitwie. Dobra, myślę, że możemy sobie wziąć okup za nich. Niestety go odrzucili. A zatem ten oddział posiłków oczywiście kasujemy i Staufen też jest nasze. Za chwilkę splądrujemy oczywiście tą osadę i teraz jeszcze skupmy się na tym, jakie jednostki tutaj zrekrutować. To jest bardzo ważna forteca na granicy, ona skutecznie może się bronić tak naprawdę przed wszystkimi armiami z centrum tego całego cesarstwa. To będzie moja brama do Francji nowa, która naprawdę może się przydać. Jest też nieźle rozwinięta z tego co widzę. Oczywiście relacje pogorszone, już na bardzo kiepskie, ale tak to bywa. No dobrze, w takim razie myślę, że tych możemy sobie złączyć, tych również możemy sobie złączyć. I myślę, że tak to może zostać na razie, dlatego teraz przeszkólcie mi rycerzy i zrekrutujcie o takie dodatkowe oddziały. I myślę, że możemy sobie zwolnić również o tą śmieciową jednostkę jedną. Dobrze, jeżeli chodzi o tutaj co zbudujemy, no to myślę, że pole ćwiczebne do trenowania jeszcze większej ilości żołnierzy i myślę, że kolejne pieniądze pójdą na przeszkolenie o tej armijki. I trzeba pomału się szykować chyba do ataku również na Wyspy Brytyjskie. Ale to jeszcze zobaczymy, jak to w ostateczności z tym teraz pójdzie w najbliższym czasie. Tutaj pojawia mi się jakaś armia buntowników, więc myślę, że trzeba będzie o tą armijkę rzucić na tą imprezkę.
Mon roi.
Zatem zabierzmy te wszystkie oddziały do naszego generała i myślę, że tą kawalerię mogę sobie zwolnić. Już raczej nie będzie mi potrzebna. Dobra, i tym się zajmiemy po prostu w najbliższym czasie. Dobrze, myślę, że możemy na tym sobie też już turę skończyć. Zobaczmy jeszcze, co będzie się tutaj na koniec działo. Chociaż jeszcze coś z tym trzeba zrobić. I pytanie jest, co oni tutaj mają. Niech ja sobie zobaczę, co oni mają.
We attack!
Rycerstwo i paru rycerzy. Sama konnica by jak najbardziej wystarczyła, by ich pokonać.
Oui, mon roi.
Możemy próbować atakować generałami. Chociaż nie jestem pewien, czy to jest dobry pomysł.
To army Oriflamme.
Trochę taki bardzo ryzykowny. Może jeszcze się z tym tutaj wstrzymam, albo może tutaj zrezygnujemy z tego i zrekrutujmy jakieś dwa oddziały kawalerii i ona się po prostu zajmie tym czymś, co wtargnęło na moje ziemię. Dobra.
Jeszcze koniec tury, Staffen jest znowu oblegany, ale to jest jakaś słaba armijka, którą powinienem z miejsca pokonać. Od razu, tak jak to zrobiliśmy z armią angielską na początku tego materiału. I oczywiście podła zdrada. Kto tym razem został przekupiony? Kolejny dyplomata. Fajnie, jeszcze papież się wtrącił i nie mogę atakować cesarstwa niemieckiego. Czyli co? Oni mogą mi oblegać dwa zamki, a ja nic nie mogę zrobić, tak? Fajnie, rzeczywiście mi się to bardzo podoba. Anglia dołączyła do krucjaty, co ciekawe, czyli oddelegują trochę swoich sił. Dobrze, moi drodzy, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, to byłoby na tyle. Zapowiada się ciekawie na tym froncie niemieckim, skoro papież się wtrącił. I zobaczymy, kiedy następny odcinek się w sumie pojawi. Możliwe, że jutro, ale jeżeli nie, to pojawi się za 2 dni. W każdym razie trzymajcie się i do następnego razu.